Dzień dobry, ja na makijaż?
Dzień dobry, zapraszam. Pani Agata, prawda?
Tak.
Dobrze, więc zaczniemy sobie od przygotowania skóry.
Zaraz.
Coś nie tak?
Czy pani naprawdę ma zamiar użyć na mnie bazy z N Y X-a? Ja przepraszam, ale to jest drogeryjna marka. Chyba nie po to umawiałam się na profesjonalny makijaż, żeby mnie teraz malować tanimi kosmetykami.
Pani Agato pracuje na różnych kosmetykach. Niektóre będą tańsze, inne droższe. Tak naprawdę nie liczy się cena ani marka, tylko jakość. Ta baza naprawdę sprawdzi się dla Pani cery idealnie.
No, ja rozumiem, ale jednak nie jest to tania usługa. Mogłaby pani użyć tak samo dobrej bazy, tylko nie wiem, z Chanel?
Pani Agato, proszę mi zaufać.
Nie no, tu mi się coś nie podoba. A, a oprócz bazy jeszcze jakie tańsze produkty będą użyte?
Um, zaraz zobaczę. E, będą dwa.
Jeszcze dwa? Przecież pani ewidentnie chce mnie naciągnąć. Wychodzę i wystawiam jedną gwiazdkę na Google.